Pewnie to znacie. Siedzisz sobie ze szwagrem w bardzo uduchowionym nastroju i nagle wpadacie obaj na idealny pomysł na biznes, który rozsadzi rynek. Snujecie wielkie plany i już dogadujecie udziały w spółce, no a potem wita Was nowy dzień i zapominamy o całej sprawie, bo jesteśmy zbyt zajęci szukaniem tej specjalnej tabletki, która rozpuszcza się najciszej. I dokładnie tak samo mam od lat z iPhone'ami. Co roku w trakcie premierowej konferencji słyszę, że tym razem jest to urządzenie, które odmieni moje życie i czuję, jak moje trzewia wypełnia euforia. Potem budzę się nazajutrz i zapominam o całej sprawie, bo zajmują mnie inne, ważniejsze sprawy. Problem polega jednak na tym, że tutaj dopada nas moralniak z opóźnionym zapłonem, kiedy orientujemy się, że właśnie otwieramy nowego iPhone'a. W ostatnim czasie można odnotować wzmożoną ilość przecieków związanych z tegoroczną premierą iPhone'a, a to z kolei oznacza, że najpewniej rusza już jego produkcja, no i śmiem sądzić, że na temat jego cech fizycznych wiemy już właściwie wszystko i teraz ewentualnie co jakiś czas będą docierać do nas informacje o jego nowych funkcjonalnościach. No i nie wiem, czy dopadło mnie jakieś przesilenie wiosenne, czy po prostu jestem już zwyczajnie znużony tą marką. Mam wrażenie, że zachowuje się ona jak taki gość, który zawsze jako ostatni dołącza do imprezy i nawet nie ma dobrego powodu, by jakoś wytłumaczyć swoje spóźnienie. Po prostu przychodzi zadowolony z siebie, uśmiecha się do wszystkich przybyłych i myśli, że wszystko można załatwić urokiem osobistym. Chyba że wie coś, czego jeszcze nie wiedzą inni. I gdybym miał na głos wyrazić swoje wielkie pragnienie, to chciałbym, żeby tym czymś był iOS osiemnaście. Ale po kolei. Zacznijmy od szybkiego omówienia zmian w budowie tegorocznych iPhone'ów i tutaj nie można nie zacząć od tego, że nowe podstawowe szesnastki mają mieć nową, starą wyspę aparatów, która jawi się jako ewidentny powrót do przeszłości, a konkretnie do roku dwa tysiące siedemnastego, kiedy to świat ujrzał to. No więc jeśli jesteś posiadaczem tegoż modelu iPhone'a i planowałeś jego wymianę na szesnastkę, to sam przyznasz, że jest to trochę taki chichot losu, ale może znajdą się też tacy, których to ucieszy, bo uważali, że po tym modelu iPhone przestał być już iPhone'em. Madonna też kiedyś bardziej przypominała Madonnę, no nieważne.
My god, oh my god.
Takie wieści napływają do nas zewsząd i jest wielce prawdopodobne, że właśnie tak będzie wyglądał podstawowy iPhone szesnaście oraz szesnaście plus. Mniej drastyczne zmiany fizyczne dotkną modeli serii Pro, które mają doczekać się jedynie odrobinę większych ekranów i tak model Pro urośnie z sześć przecinek jeden cala do sześć przecinek trzy, a model Pro Max z sześć przecinek siedem do sześć przecinek dziewięć cala. Do tego mają mieć zauważalnie cieńsze ramki ekranu. Kolejną zmianą w budowie wszystkich modeli ma być obecność dwóch dodatkowych przycisków. Od teraz wszystkie iPhony szesnaście będą wyposażone w przycisk czynności, który ma być większy od poprzednika, tak by można było go łatwiej pomylić z przyciskiem głośności. A z kolei po tej stronie, gdzie znajduje się przycisk wybudzania, docwałuje super, hiper, intergalaktyczny przycisk do wyzwalania naszej wirtualnej migawki w aparacie. A tak bardziej poważnie, mam nadzieję, że nowy, stary przycisk wybudzania będzie posiadać jakąś dodatkową fakturę, by można było go łatwiej rozróżnić pod palcem. Z kolei zaś nowy przycisk do obsługi funkcji w aparacie brzmi fajnie, bo jest to rozwiązanie, które znamy doskonale ze smartfonów od Sony. Pytanie, jak to ostatecznie będzie działać i czy potwierdzą się informacje o tym, że ma to być przycisk reagujący nie tylko na wciśnięcie, ale także na dotyk, co miałoby się przełożyć na obsługę dodatkowego gestu przesuwania, który z kolei wspomógłby użytkownika w trakcie robienia zoomu albo ustawiania ostrości. No i na koniec zapewne doczekamy się nowych kolorów w gamie modeli. Ostatnie plotki mówią o dwóch nowych dla wariantów Pro i miałaby to być tytanowa pustynia oraz tytanowa szarość. Do tej pory było tak, że podstawowy iPhone donosił rzeczy po starszym bracie i dostawał ubiegłoroczny procesor z wersji Pro, ale było pewne, że tym razem tak nie będzie, bo byłoby dziwne, gdyby iPhone szesnaście miał procesor A siedemnaście Pro, więc w tym roku wszystkie modele będą potraktowane należycie i wejdzie rozróżnienie na procesor A osiemnaście oraz A osiemnaście Pro. I nie jest to wyłącznie kwestia nazewnictwa, ale najpewniej tego, że nowe procesory A osiemnaście będą w stanie obsługiwać silnik neuronowy dla A I w systemie iOS osiemnaście. A przy okazji należytego traktowania chciałbym tak tylko dla przyzwoitości wspomnieć, że byłoby też fajnie, gdyby podstawowy iPhone dostał od starszego brata, bo ja wiem, może takie sto dwadzieścia herców odświeżania obrazu. Tak tylko rzucam taki pomysł. Jak wiemy, Apple pracuje zarówno nad własnymi rozwiązaniami A I oraz ma również partnerstwo z Google i kiedy dodamy do tego fakt, że firma mocno zwlekała do tej pory z ujawnieniem jakichś nowych funkcji, podczas gdy rynek wozi się na haśle A I od co najmniej pół roku, no to buduje to naprawdę wielkie nadzieje i w moich oczach to jest takie być albo nie być dla tej marki. Nie ukrywam, że jeśli będzie to A I na poziomie tego, co zaprezentował do tej pory Samsung i, i ktoś będzie mi wmawiać, że do tego jest niezbędny procesor A osiemnaście, to naprawdę stracę resztki szacunku dla tej marki. Tak, wiem, już nieraz im groziłem. Chociaż najbardziej boję się tego, że lwia część nowych, miejmy nadzieję przełomowych funkcji A I będzie niestety skupiona wokół asystentki głosowej Siri. Taka niby mądra, a po polsku nawijać dalej nie umie. Tak czy inaczej, temat A I z pewnością będzie tym, który zdominuje tegoroczny marketing Apple. Oprócz tego ma zostać jak zawsze przeprojektowana komora parowa, metalowe obudowy akumulatorów mają również ograniczać przegrzewanie, zwłaszcza w tych mniejszych modelach Pro. Do tego delikatne powiększenie ekranów pozwoliło najpewniej na umieszczenie pojemniejszych baterii. I to, na co wielu czekało, czyli szybsze, właściwie szybkie ładowanie, bo do tej pory wszystko było szybsze. No w każdym razie doczekamy się tutaj aż czterdziestu watów mocy ładowania i dwudziestu watów ładowania bezprzewodowego. Kolejną nowością ma być pojawienie się w ofercie wersji dwuterabajtowej dla modeli Pro, co oznacza, że być może doczekamy się najdroższej konfiguracji w ofercie, jakiej do tej pory jeszcze świat nie widział. Zakładam, że ta wersja pozwoli odblokować możliwość rejestrowania wideo w formacie ProRes przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę, który jest obecnie dostępny tylko dla zewnętrznych pamięci. A przyznacie, że bieganie z iPhone'em i podpiętym dyskiem S S D no wygląda dość dziwnie. Tak czy inaczej, ta wiadomość ucieszy raczej nielicznych. Podobnie zresztą jak ta, że iPhony szesnaście Pro mają obsługiwać standard Wi-Fi siedem. Na koniec to, co zwykle najbardziej rozpala wyobraźnię użytkowników, czyli aparaty. I tu nie będzie zaskoczenia, że nowości będą ponownie zarezerwowane dla modeli Pro, a właściwie dla modelu Pro Max. Zupełnie tak jak rok temu. Więc jeśli zauroczy Cię zupełnie nowa, większa fizycznie matryca Sony I M X dziewięćset trzy, która przynajmniej na papierze ma zapewnić lepszą wydajność w gorszym oświetleniu, ma lepiej poradzić sobie z cyfrowym szumem, rozpiętością tonalną i dać jeszcze ładniejsze i naturalne rozmycie tła, to będziesz musiał rozważyć zakup blisko siedmiocalowej patelni. Pytanie tylko, czy rzeczywiście będzie to tak zauważalnie lepszy skok wydajnościowy względem aktualnej czterdziestoośmiomegapikselowej matrycy, którą mamy od modelu czternaście Pro. Ale żeby nie było, że podstawowa szesnastka nie oferuje żadnych nowości w tej kwestii, to tym razem wszystkie modele otrzymają dodatkowo czterdziestoośmiomegapikselową matrycę dla aparatu szerokokątnego z pełnym wsparciem dla formatu ProRAW. Dla mnie osobiście nie ma to znaczenia, bo z tej ogniskowej korzystam najrzadziej, a jak na złość trzykrotny zoom optyczny dostępny jeszcze w podstawowym piętnaście Pro zostanie zastąpiony tym pięciokrotnym i teraz wszystkie nowe iPhony z serii Pro będą oferować pięciokrotne powiększenie, czego ja fanem nie jestem, bo uważam, że trzykrotne jest po prostu bardziej uniwersalne i praktyczne. No i to tyle, jeśli chodzi o aktualne informacje na temat nadchodzących iPhone'ów. Nie ukrywam, że dla mnie tutaj największą rolę gra sam iOS osiemnaście i jego nowe funkcje. Przypominam, że premiera tego systemu jest spodziewana podczas konferencji W W D C dwa tysiące dwadzieścia cztery, która powinna odbyć się na początku czerwca tego roku. Tymczasem dziękuję za Waszą uwagę i nieśmiało przypominam, że jesteśmy sklepem z akcesoriami do urządzeń mobilnych, więc gdybyście coś potrzebowali, no to wiecie, namiary na nas zostawiam jak zawsze w podpiętym komentarzu. I cóż, oby tym razem iPhone odmienił nasze życie. Do zobaczenia.